Cześć wszystkim. Teraz to, co widzicie, to jest obwodnica Nysy. Tutaj jest tam jakaś fabryka, olejarnia czy coś takiego, ale mniejsza o to, nie o tym chciałem. A chciałem wrócić do tematu, o którym polski rząd zapomniał. Sorry, raczej on nie jest polski, ale przez Polaków podobno wybrany. Chciałem przypomnieć temat powodzian, co tam się robi, co tam się dzieje i ogólnie ile osób dalej się nie znalazło. Mianowicie byłem w Złotym Stoku i spytałem się, jak tam sytuacja po powodzi, jak to wygląda według miejscowych. Złoty Stok jest za górą, niedaleko Lądka Zdrój i tych okolicy zalanych. Według ludzi miejscowych około 100 osób już tam nie płaci w tych okolicach podatków i nie przez tarczę antypowodziową, tylko przez to, że są na innym świecie. Ci, co płacą podatki, mają problemy z wywozem gruzów i boją głośno się odezwać, bo jeszcze pieniążki nie doszły. A w barze Apetyt jest super wątróbka i nie tylko. Subuj i